Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zwiedzamy bardzo ciepłe, tropikalne lasy. Poszukujemy buszmenów, którzy występują w tych lasach. O! Słyszę buszmena. Chodźmy. Jak w każdym tropikalnym lesie nie możemy iść do takiego plemienia z pustymi rękami. Poszukajmy kawałka kory. Dobra ta kora, chodźmy. Widzimy tutaj buszmena. Oj kurczę, oni żyją w takich zaroślach z tymi sarnami. Taś, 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 taś. Mówią, że bardzo lubią korę. Smaczna jest ta kora. Buszmeni zazwyczaj nic nie mówią. A myślę, że ten coś, <laughs> jak już się oje, to coś powie. On naprawdę jadł korę.
O, coś mnie ugryzło, stop!